Cześć, ja jestem Karczmarz i witam Cię bardzo serdecznie w swojej karczmie. Dzisiaj w kolejnym odcinku Szybkiej Kolejki zajmiemy się pytaniem od Warlock Gawron. Karczmarzu, czy danie graczom dodatkowych środków na zakup wyposażenia przy tworzeniu postaci to dobry pomysł? Tradycyjnie, szybki disclaimer, wszystkie materiały poradnikowe na moim kanale nie mają charakteru prawd objawionych, zatem korzystajcie z tego świadomie i róbta z tym, co chceta. To nie jest jedyny wzornik dobrego grania w R P G, bo jaki jest ten wzornik, wiecie wy. I tylko wy. Zatem przejdźmy do pytania. Gawron, bardzo fajne pytanie, bardzo proste pytanie. Odpowiedź jest również prosta. Rzecz jasna, tak. Pod warunkiem, że jest to element wpisany w to, co chcesz poprowadzić jako mistrz gry. Danie graczom większych możliwości na start, czyli przy tworzeniu postaci nie tylko w postaci dodatkowego złota, za które mogą wykupić kolejne wyposażenie, ale również więcej punktów P D, którymi mogą już na start wykupić dodatkowe talenty albo rozwinąć swoje postaci bardziej, jest jak najbardziej okej. Pozwala to przeskoczyć pewien żmudny i nudny początek, w którym wszyscy zaczynamy jako gołodupce. I to jest okej, pod warunkiem, że masz tego świadomość i czemuś to służy, bo być może start bardziej zaawansowanymi bohaterami z punktu widzenia talentów, e, cech, psa, który teraz przeszkadza w nagrywaniu, to nie jest żaden kłopot. Tylko ty jako mistrz gry musisz zdawać sobie z tego sprawę, że w związku z tym zaczynacie potężniejszymi postaciami, ponieważ charakter historii, którą chcę wam opowiedzieć, jest bardziej wymagający. A ja bym już chciał zacząć rozmawiać o smokach i nagach, a nie dyskutować o goblinach i orkach. Rozumiecie? Jeżeli to jest powód dla tworzenia potężniejszego bohatera gry na start, to jak najbardziej. Co więcej, gracze, którzy już przegrali wiele różnych sesji, być może również są znudzeni za każdym razem rozpoczynania swojej drogi od początku. Ja akurat lubię, szczerze mówiąc, zawsze się tak rozwijać, ale to jakby moje, to co ja lubię, nie ma żadnego znaczenia. Jeśli wy lubicie i chcecie spróbować czegoś więcej, albo może ja bym już od razu chciał zagrać jakimś magiem bardziej zaawansowanym, albo jakimś wojownikiem bardziej zaawansowanym, albo wiecie, kimkolwiek innym, żebym nie musiał przechodzić tych, tych, tych trudnych i nudnych początków, to zróbmy to. Tylko miejmy tego świadomość, w związku z czym encountery powinny być mocniejsze, świat powinien być bardziej wymagający w stosunku do tego typu postaci, bo często gęsto zapominamy o tym, że na świat nie wpływa tylko i wyłącznie wysokość czy poziom trudności encountera, który przygotowujecie na sesję, ale jeśli ktoś jest nowicjuszem a ktoś jest arcykapłanem albo kapłanem, to świat będzie wymagał od kapłana czy arcykapłana zupełnie innego podejścia niż od zwykłego nowicjusza. No analogicznie, jeżeli jesteś zwykłym szeregowcem trzymającym pikę w najpodlejszym batalionie zwanym B P P, to świat od ciebie wymaga zdecydowanie mniej. Ty musisz wiedzieć, która noga to lewa, a która to prawa i którym końcem włóczni należy dźgać wroga. Natomiast jeśli chcesz już być sierżantem, kapitanem albo marszałkiem, no to mój drogi panie czy moja droga pani, wymagania świata szybują równie mocno, więc o tym należy pamiętać. Odpowiadając na twoje pytanie bezpośrednio, oczywiście, że tak. Jeśli takie są założenia waszej historii, jeśli chcecie zacząć szybciej, mocniej, z większymi wyzwaniami, startujcie, bawcie się dobrze, tylko miejcie tego świadomość, że poziom trudności gry powinien również wzrosnąć, bo tego się wymaga od bardziej zaawansowanych postaci. I to byłoby całkiem spoko. Uważam, że to jest uczciwie postawiona sprawa. Jest to pewien patent na nudę, na, wiecie, rutynę. Rutyna nie tylko wrogiem miłości, ale również sesji R P G. Jak w kółko będziecie bić te gobliny, to w końcu wam się to przeje. A jak już zaczniecie polować na coś większego, to zdecydowanie jest ciekawiej. Albo obracać się w bardziej Hmm, ciekawych kręgach towarzyskich. To jest zupełnie inna sprawa. Wtedy również mistrz gry ma możliwość wykorzystania różnych elementów, których dla początkujących gówniaków nie może wykorzystać. No bo jeżeli ktoś gra już szefem szajki łotrów, to jest super sprawa, bo nie dość, że ma swoje działania jako szef szajki, super złodziej, morderca czy ktokolwiek inny, to przecież mistrz gry może mu wprowadzić. Dobrze, mój drogi, ale teraz musisz rozwiązywać również problemy gangu, bo dwadzieścia osób przychodzi do ciebie i oczekuje twojej decyzji. A najciekawsze jest to, że jakiejkolwiek decyzji nie podejmiesz, ktoś będzie niezadowolony i z pewnością wykorzysta cień, cień szansy, milimetr twojej, od twojego odsłonięcia, żeby wrazić ci prosto w plecy sztylet. <laughs> Cudowna sprawa. Grajcie tak, sprawdźcie. I to tyle. Jeśli podobają wam się takie materiały, zostawcie łapkę w górę, zostawcie dzwonek, zostawcie komentarz ze swoim pytaniem. Może to właśnie wam odpowiem na pytanie w kolejnym odcinku. A jeśli to, co robię, sprawia wam przyjemność albo pomaga w prowadzeniu naszego hobby, to zapraszam i zachęcam do wsparcia projektu karczemnego i jej karczmarza i jedną cegiełką przez Patronite. To wszystko, trzymam za was kciuki. Oby nam się! Cześć!